Is a fucking legend. Is a fucking legend.
No i dobra. Będzie ciężko. Będzie ciężko, ale nie poddamy się bez walki. Skipnij. Dobra, mistyczna tarcza. No, już mi trucizną spryskał dziadyga. Dobra, strzelamy tutaj. Ktoś walczyć musi, kurde. Dobra, atakuj. To bolało. Dobra, ja tych przyblokuję tutaj. A tutaj rzucimy pocisk mrozu. Ach, akurat tak słabo zadziałał. Mocna ta trucizna. No cholercia. Możesz fuck. Mam jeszcze tą... No zabije mnie. Niestety po mnie.
A nie, jeszcze nie jest po mnie. Trucizna <laughs> przestała działać w tej turze, ale jaja. Dobra, zwykły atak, ale ledwo, ledwo. Nie wiem, czy w ogóle będę w stanie teraz coś tu zrobić z tą liczbą jednostek.
Dziękujemy za pomoc, o wielka Fachado. Nasze skromne miasto jest na twoje usługi.
Dziękuję, nie planuję postoju, ale mógłbyś uzupełnić moje szeregi nowymi rekrutami.
O, gdyby tylko było to możliwe, pani, ale jesteśmy prostym ludem i jakby to rzec...
Mów, śmiało.
Po ostatnich niepokojach tutejsi nie chcą oddalać się od domostw i, <laughs> prawdę powiedziawszy, boją się walczyć u boku zwierzoludzi.
Pojmuję.
Przepraszam po tysiąckroć, ale choć jesteśmy tak daleko od siedmiu miast, to i do nas dochodzą plotki. Twa rozwiązłość w łożnicy.
Nie trap się. Nie będę was dłużej nękać. Miejmy nadzieję, że nie padniecie ofiarą moich wrogów.
No ale dobra, mamy miasto i mamy płaszcz sędziego. Tak, możemy tutaj się udać. Nie mam z nimi szans za bardzo, chociaż nie, no może bym miał. Może i bym miał, słuchajcie. Manę mam. A spróbujmy. Jest jeden tylko. Znaczy ja muszę sam to rozegrać, bo szybka bitwa tego nie załatwi. <clears throat> O, tu będzie idealne miejsce, żeby się ganiać w kółko w razie czego. Pocisk mrozu.
A dzięki temu możemy zdobyć troszeczkę żywiołaków. Tylko cholera, one są, widzę, drogie strasznie. O kurde. Żywiołak powietrza. Bierzemy jednego, na więcej nas nie stać. Dobra, co my możemy tutaj sobie zrobić teraz? Okej, okej. Dobra. I teraz tak. Zajmujemy kopalnię. Twoi zwiadowcy meldują, że Malatua i jego zbuntowani orkowie spalili kilka laboratoriów w okolicach miasta Shahabidia. Jezu, wypuszczając na ulicę potwory i efekty nieudanych doświadczeń. Jakaś część ciebie rozumie gniew Malatuły, ale i tak trzeba go powstrzymać. Okej. Czyli co, my tutaj, kurde, nie możemy tego miasta użyć? No nie możemy, no zobaczcie. To niedobrze. Dobra, tutaj powalczymy w takim bądź razie. Szybka bitwa. Jeden dżin? Nie. Na razie dżiny są na wagę złota. Dobra, robimy to w ten sposób. Grupujemy się. No i magia, przede wszystkim magią tutaj walczymy. Na razie mamy tylko pociski mrozu, więc tych też używamy. Broń się. A my sobie tu postrzelamy troszkę. No i pocisk mrozu. Dobra, i teraz mamy tak troszeczkę złota tutaj. O, złoto. W tym momencie to nam może się przydać. O, będziemy mieć na... Czego on tu pilnuje? O, golemy tutaj mogę zabrać. Dobra, wszystko w swoim czasie. Turka. No, wróćmy się tu z łaski sławy. Proszę, tu chcą się przyłączyć. Tylko że...
No właśnie. Czy damy radę im? Troszeczkę złota leży. O proszę, tutaj są chętni, żeby się przyłączyć. Dobra, na razie sobie jedziemy pozbierać troszeczkę te surowce, te, które możemy. Myślę, że golemy możemy załatwić. I co, czy sobie jakieś golemy tutaj będziemy brać? 8 golemów mogą się przydać. Kości to mogę zostawić. I turka. Skrzynia ze skarbami. Też się może przydać. A jakiś portal jest, proszę bardzo. Dobra, to my na razie sobie tutaj zbieramy surowce. Co tu jest? Pieczęć. Dobra, oho, tu jest troszeczkę złota. Tu trzeba będzie podjechać. Dobra, teraz bierzemy złoto. No i chyba tych tutaj będziemy musieli teraz dziabnąć. Jedziemy tam. Bo to chyba te jednostki będą się chętnie do nas chciały przyłączyć. Dobra, załatwione. Wieści o twoim zwycięstwie na północy szybko rozchodzą się po całej lidze. Imię Wahady przyciąga ochotników i najemników, którzy mogą się do ciebie przyłączyć.
Wojownicy o wolność. Chwała im.
Wedle mojej wiedzy bojownicy o wolność nie łupią miast i nie mordują niewinnych.
W tamtych czasach nie było niewinnych.
Któż wie to lepiej od was?
<laughs> Dobra. Tu jest ich sporo. Ale najpierw bym podjechał może tu, żeby wziąć sobie te jednostki.
Ślepa kapłanka, dobrze. Troszeczkę złota. I zaraz tutaj moglibyśmy troszeczkę powalczyć. Spróbujemy szybką bitwą. Dobrze. I możemy wziąć sobie kolejne jednostki. Zajmujemy tartak. Nie mamy ruchu. Ale dobra. My sobie tak przejedziemy tu. Weźmiemy sobie rudę. I jednostki sobie weźmiemy. 5. To jest sporo, słuchajcie. Odnawia z punkty ruchu. Też zaraz z tego skorzystamy. Mamy jeden punkt ruchu. Magia ziemi. Metamagia. Magia wody. Magia wody, tak. Stworzenia zranione przez zaklęcie pocisk mrozu lub lodowe uderzenie otrzymują... O, to mi się przyda. Taki bonusik do tego zaklęcia, słuchajcie. No i dobra, po kolei tutaj będziemy jechać. Mamy mocniejszą armię, szybką bitwę. Więc stać nas tutaj na to złoto, które możemy wziąć. No ale tu nie podjedziemy niestety. Dobra, już przejdziemy z tej strony. I tak nie zdążę w tym tygodniu. Dobra, garnizon z tej strony rozwalimy. Przyrost zabójców i cieni zostaje podwojony. O, stój. Rudę bym ominął. Kryształ mocy. Podjedźmy. Tych przeorów myślę, że sobie... No to będziemy musieli rozegrać jednak, bo nie chcę tracić tych jednostek. <clears throat> Jak wygląda sytuacja z teleportacją? Dlaczego ja nie mogę go teleportować dalej, kurde? Lecimy. Nawet żeby ściągnął ogień na siebie. Dokładnie o to chodziło.
O Jezu, on oddaje, zapomniałem. Ale dobra. Mamy magię, więc możemy jej używać. Dobra. I teraz tak, odwiedzimy sobie tutaj ten budyneczek. +1 do magii, przyda się na pewno. Co to za artefakt tu jest? +4 do ducha. <laughs> Ja ich nie rozwalę. <clears throat> Zbuntowani orkowie. A tu co jest? O, do ruchu coś. Przyda się. Dobra, załatwione. On bardzo słaby ten ruch mamy, szczerze mówiąc. No i co? Zostało tutaj dwie skrzynie? Trzy skrzynie. Zobaczmy, jak szybka bitwa przejdzie. Uuu, dobra. Sami to musimy rozegrać. Dobra, tutaj się weźmiemy. I na dobry początek pocisk mrozu walniemy. Skipniemy sobie. Ile on ma ruchu? 5. Dobra, to my się bronimy. <clears throat> No ale dobra, nie przeżył. Okej, i teraz tak, bierzemy sobie złoto, tu drewno. Dobra, i co teraz? Ty jeszcze nie, tu bierzemy. Jedziemy po te żywiołaki. One mi się przydadzą, załatwię jego i wtedy będę mógł brać już jednostki tutaj. Więc tak, was dwóch bym chciał. I na pewno może takich strzelających, kurde. Stać mi na jednego już tylko. No dobra, zawsze to lepiej niż nic. Chociaż nie, bo zobaczcie, tutaj będę miał jeszcze troszkę złota. Proszę bardzo.
No, zabrakło. <clears throat> Dobra, tu bierzemy złoto. Pieczęć szalasy, brak dostępu. Czyli co, zostało nam tylko i wyłącznie jechać w portal. Aha, chyba nie da się jechać w portal. Czyli ja muszę poczekać i chyba nie ją zdjąć gdzieś pieczęć. Tak mi się wydaje. I żywiołak wody. Niech będzie. Zobaczmy, jak szybka bitwa będzie wyglądać. Bez problemu. Twoje zwycięstwo nad orkami na południu podbudowało morale armii czarodziejów. Żołnierze i magowie, których spotkasz po drodze, mogą przyłączyć się do ciebie. Okej. O to właśnie chodziło. Chodźcie tutaj do mnie. Co za artefakt? Zestaw sędziego. Będziemy mieć dwa przedmioty. Zaraz zobaczymy. Tak, mamy plus 40 do maksymalnej many. Super. Weźmy sobie, co tu. Metamagia podnosi. Niech będzie. Czyli co, możemy jeszcze po dżinów sobie tu podjechać, a my na razie czekamy. Aż my tu sobie wszystko odblokujemy, na to wygląda. Strasznie mały ten ruch. Okej, mamy 5 dżinów. Teraz moglibyśmy sobie na przykład kryształowa różdżka tutaj podjechać i zawalczyć. No, teraz to nie stanowi jakiegoś problemu. Dobra, oddajemy turkę. I po kolei, gdzie moglibyśmy się udać? Tu mamy jeszcze jakiś artefakt, plus 4 do ducha. Ale myślę, że na razie to ja nie będę tutaj się skupiał na tym. Tu mamy, o proszę. Tu mamy magię, którą możemy się nauczyć. I jest tego sporo. Więc ja uderzam w tą stronę. Koszt i ceny sprzedaży artefaktów są większe o 20%. A to słabo. Dobra. No i co? A nie mam złota. Bo mi tu złoto za nic nie dochodzi, słuchajcie. Tutaj jedziemy. <clears throat> Dobra, tutaj dostaniemy sobie +1 do ducha, to nam się przyda oczywiście. I tak, to mogę sobie ten artefakt odpuścić. Smoczą żyłę też sobie mogę odpuścić. Jedziemy. Właśnie, gdzie jedziemy, że ja nie mam dostępu? Nigdzie. Ale jaja. Coś ominąłem. A tu jest wejście do podziemi, zobaczcie. A ja tego nie widziałem. Dobra, jedziemy. Czyli tu będzie gdzieś przejście.
Idąc śladem pogłosek, Kalida pędziła niczym burza piaskowa ku jaskiniom Amal na poszukiwania tajemniczego kwiatu pustyni. Wiedziała, że w jaskiniach znajduje się grobowiec Hakima, czarodzieja, który uwielbiał zagadki i łamigłówki. Jeśli kwiat naprawdę tam był, to dobrze ukryty.
Okej, zbieramy sobie wszystkie surowce. Mamy następną skrzynię. Bierzemy złoto, bo nam się przyda. O, sorry. A my co, tu byliśmy, mamy złoto, możemy podjechać sobie wziąć jednego żywiołaka. Na razie nic innego tutaj nią nie zrobimy. Tylko co, wzięlibyśmy sobie żywiołaka ognia dla odmiany. Jakieś strzelające właśnie jednostki się nam przydadzą. A my tutaj jakaś mała walka. No i co, lecimy w dół. Zobaczmy, co tu jest. Jednostki, które chętnie się do nas dołączą. Magia, której się nauczymy. I troszkę surowców. Możemy iść tędy. O, proszę, nawet licze do nas chcą się dołączyć. Z liczami to sobie chyba damy spokój. No bardzo, a tak, niech idą stąd. Nie będę z nimi walczył, bo to są mocne jednostki. Bierzemy złoto, żeby Fahada miała za co kupić sobie jednostki. I mamy jeszcze... O. A nie mamy smoczej. No. Dobra. To i tu możemy. A nie mamy już złota. Dobra. Tutaj szybka bitwa. Mamy poziom. Halida ma poziom. I co my tutaj możemy jej dać teraz? Mistrza magii wody na przykład. Możemy sobie wziąć +1 do magii. To też nam się przyda. Bezsprzecznie. O. Aha, bo tędy nie przejedziesz. Dobra, no to się wracamy.
Co tu jest? Smocza żyła. Nie ma potrzeby, żebym o nią walczył. Ale natomiast tutaj, jeżeli chodzi o smoczy węzeł, to jak najbardziej mogę sobie zawalczyć. Tygodniowy przyrost chomików i bojowych chomików jest zwiększony. Dobra. Zrobione. Zrobione. <clears throat> Dobra, smocze źródło. Tajemnicza dźwignia. Oho. Użyj, żeby przeczytać. Zagadkę mamy. Słuchajcie. Znają mnie jako dziewicę i jako staruchę. Jednych przerażam, innym dodaję otuchy. No i co? Za mało punktów ruchu. Dobra, słuchajcie, już jest późno, 20 godzina. Stream miał w ogóle tyle nie trwać. Będziemy się tą zagadką tutaj zajmować w następnym odcinku, na następnym streamie. Także ja Wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka i zapraszam Was na kolejne. Trzymajcie się. Cześć.